Mateusz Jadak, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny telewizji Teletop Sudety. Prezydent Świdnicy Wojciech Murdzek podczas ostatniej sesji otrzymał absolutorium za dwa tysiące trzynasty rok. Realizację budżetu pozytywnie oceniła Komisja Rewizyjna Rady Miejskiej w Świdnicy, a także Regionalna Izba Obrachunkowa. W czasie głosowania tylko jeden radny był przeciw, ośmiu wstrzymało się od głosu, trzynastu było za. Budżet zakładał dochody w wysokości około stu sześćdziesięciu czterech milionów złotych, a wydatki na sto pięćdziesiąt cztery miliony. W ciągu roku te założenia zostały zmienione szeregiem poprawek, jakie Rada Miejska nałożyła na budżet. Ostatecznie dochody sięgnęły stu osiemdziesięciu milionów, a wydatki stu siedemdziesięciu milionów. Ubiegły rok dla miasta zamknął się nadwyżką w wysokości około trzynastu i pół miliona złotych. Tak dobra sytuacja finansowa powstała dzięki pozyskanym środkom zewnętrznym, a także dzięki rosnącym udziałom miasta w zyskach z podatków. Wynika to z obecności bardzo wielu inwestorów, którzy po okresie ulg przynoszą dochody miastu.
Przybywa podatków, no to, to znaczy, że, że, że trochę więcej osób ma pracę, że, że ta praca może ulega takim korektom, na które wszyscy czekają zawsze, że, że ta pensja chociaż trochę idzie w górę, a rezultat końcowy pokazuje, że te zjawiska mają miejsce i stąd myślę, że, że spłacenie około dziesięciu milionów starych zaległości, czyli pomniejszenie zadłużenia miasta o tak pokaźną kwotę jest dobrym znakiem i nadwyżka ponad trzynastomilionowa też jest bardzo dobrym znakiem.
Na wzrost przychodów do budżetu wpłynęły także oszczędności poczynione przy jego planowaniu.
Staramy się, żeby nie przekroczyć tych granic takiego rozsądnego oszczędzania, ale nie ma jakby poczucia takiego komfortu, że co tydzień możemy kosić trawę i, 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 i powiedzmy pewne rzeczy robić w takim tempie, jakby się chciało, ze świadomością, że, że, że tak powinno być, ale właśnie z tym tłumaczeniem, że, że jeszcze chwilę na taki komfort musimy poczekać, żeby ten potencjał robienia tych rzeczy strukturalnych, większych, żeby, żeby to zachować.
Kondycja finansowa miasta poprawia się, przez co w przyszłości możliwe będzie planowanie kolejnych inwestycji przy wsparciu Unii Europejskiej.
To budżet też taki, który no, przygotowuje nas powoli właśnie przez tą redukcję zadłużenia, przez poprawę wskaźników do tego, żebyśmy w kolejnej edycji środków unijnych mogli jeszcze parę takich ważnych rzeczy dla miasta zrobić, bo to będzie już najprawdopodobniej ostatnia taka e, szansa.
Podczas piątkowej sesji Rady Miasta poszczególne kluby zasiadające w Radzie odczytały oświadczenia w sprawie budżetu. Negatywne stanowisko wyraził klub PiS i S L D. Natomiast Wspólnota Samorządowa oraz Platforma Obywatelska nie miały większych zastrzeżeń do realizacji budżetu za dwa tysiące trzynasty rok. Po raz trzeci Galeria Świdnicka zaprosiła zdobywców świadectw z czerwonym paskiem po odbiór nagród. Jak co roku dla każdego prymusa był do odebrania bilet do kina na seans w technologii trzy D oraz kupon na pyszne lody w kawiarni Choice. Ale nie tylko, dla tych najlepszych z najlepszych przygotowano specjalne upominki. Kolejka do stanowiska, w którym prymusi odbierali nagrody, rosła z minuty na minutę. Od godziny dziesiątej rano co chwilę kolejni uczniowie ustawiali się w niej w oczekiwaniu na obiecane upominki. Każdy w ręku dzierżył swój dyplom potwierdzający ukończenie roku szkolnego, oczywiście z czerwonym paskiem. W sumie ponad sto trzydzieści osób odebrało upominki.
Nagrodą dla naszej zdolnej młodzieży są bilety do kina, są lody w Choice'ie. Dla pierwszej pięćdziesiątki mieliśmy także płyty, były nagrody specjalne dla zdobywców najwyższych średnich. Można także skorzystać z bezpłatnych lub z dużymi rabatami kursów językowych w szkole Mała Lingwa. Myślę, że to fajna nagroda za całoroczną pracę i życzymy wszystkim, nie tylko prymusom, świetnych wakacji.
Szukano także tych najlepszych uczniów, którzy uzyskali największą średnią w ciągu roku szkolnego. Dla nich przygotowano dwa dodatkowe talony. Otrzymały je Maja Kozłowska ze szkoły podstawowej w Pszennie, która uzyskała imponującą średnią sześć zero, oraz Kasia Skrzynecka ze szkoły podstawowej numer sześć w Świdnicy, która zdobyła w minionym roku szkolnym średnią pięć przecinek dziewięćdziesiąt cztery. Wodowanie, patrolowanie, udzielanie pierwszej pomocy, nurkowanie i testowanie sprzętu, jednak przede wszystkim doskonalenie umiejętności. To główne zadania, jakie wykonywali strażacy z między innymi Świdnicy, Świebodzic i Marcinowic na zbiorniku wodnym w Dobromierzu.
Kilkudziesięciu strażników wzięło udział w manewrach mających za swój cel ćwiczenie kilku podstawowych zachowań na i w wodzie. W Dobromierzu stawiły się wszystkie zastępy, które posiadają na swoim wyposażeniu sprzęt wodny. Było to pięć jednostek O S P oraz dwie P S P. W manewrach oprócz strażaków udział wzięła także jednostka Wałbrzyskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego i specjalistyczna jednostka ratunkowa z Legnicy.
Dzisiaj są, przeprowadzają manewry już drugi raz, znaczy kolejny raz od tamtego roku jest cykl z Powiatową Strażą Pożarną ze Świdnicy. Robimy szkolenia ratownictwa wodnego dla Państwowej Straży Pożarnej i dla Straż Ochotniczych. W tym roku jesteśmy właśnie tutaj na zbiorniku w Dobromierzu, w tamtym roku byliśmy w Jaworzynie. Mam nadzieję, że to jest cykliczne spotkania nasze, będą cykliczne szkolenia służb ratowniczych patrolujących i sprawujących na bezpieczeństwo nad wodami.
Jakie zadania są postawione dzisiaj przed strażakami?
Dzisiaj strażacy mają zadanie przede wszystkim nauczenie się podstawowego uży-, użycia sprzętu ratunkowego w postaci koła ratunkowego, rzutki, elementy wiosłowania, podejmowania osób poszkodowanych w wodzie na łódź wiosłową. Nasza sekcja płetwonurków Wałbrzyskiego W O P R robi manewry też z sekcją strażacką, szukanie i wyciąganie osób, przedmiotów z dna.
Taki trening jest znakomitą lekcją, a także ćwiczeniem, aby doskonale przygotować się do stałych elementów związanych z ratowaniem ludzi, wyciąganiem ich z wody i udzielaniem im pierwszej pomocy. Prócz doświadczenia ważne jest, by jednostki były odpowiednio wyposażone, a także potrafiły się posiadanym sprzętem odpowiednio obsługiwać.
A dzisiaj ćwiczymy wszystkie nasze zastępy, które posiadają jakikolwiek sprzęt wodny. Mamy pięć zastępów, które dysponują swoimi własnymi łodziami. To są jednostki O S P, oprócz tego są jednostki Państwowej Straży, Straży Pożarnej i tutaj mamy dwie nasze jednostki, czyli Świebodzice i Świdnica. Oprócz tego mamy grupę specjalistyczną ratownictwa wodno-nurkowego z Legnicy i to już jest sprzęt wysokospecjalistyczny.
Oprócz standardowych dla tego typu manewrów, zachowań typu pomoc tonącemu, rzut kołem ratunkowym czy też nurkowanie, ćwiczono też zadania wysokościowe, testowano pompy szlamowe oraz, co w naszym regionie bardzo istotne, uczono też odpowiedniego użycia worków z piaskiem w razie ewentualnej akcji przeciwpowodziowej.
Replika polskiego Fiata sto dwadzieścia pięć P, tego, który w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku bił rekord świata w średniej prędkości na dystansie dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów, stanął na świdnickim rynku. Granitowa rzeźba przedstawiająca legendarny samochód została wykonana przez firmę Piramida z Kostrzy. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim ośmiu kierowców pobiło polskim Fiatem sto dwadzieścia pięć P trzy rekordy długodystansowe samochodów turystycznych w klasie do tysiąca pięciuset centymetrów sześciennych. Samochód przygotowany do bicia rekordu różnił się nieco od wersji fabrycznej. Była to najnowsza wówczas wersja sto dwudziestki piątki. Dokładną jego replikę, tylko że z kamienia, od dziś mogą podziwiać wszyscy ci, którzy przespacerują się przez świdnicki rynek.
To jest kopia Fiata sto dwadzieścia pięć P, tego, który czterdzieści jeden lat temu bił rekord świata w jeździe w prędkości na dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów. I tam, co jest napisane, jest dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów, że przejechał dwadzieścia pięć tysięcy, wtedy pobił rekord Simki, osiągnął prawie sto trzydzieści dziewięć kilometrów średnią, średnią prędkość na tym dystansie.
Nie wiadomo dokładnie, jak długo rzeźba pozostanie w centrum miasta. Termin nie został dokładnie określony. Ma ona stanowić swego rodzaju nowinkę, przy której będzie można się fotografować, czy po prostu podziwiać jej wykonanie.
Nie zostało to określone dokładnie, mówimy o kilku tygodniach. To pewnie zależy od tego, w jakim kolejnym miejscu pan Sulima będzie chciał swoją rzeźbę wyeksponować. Na razie umówiliśmy się, że, że dopóki to będzie jakąś Atrakcją, radość sprawiało dzieciakom, turystom, świdniczanom, którzy w rynku, tutaj do rynku zaglądają, no to może sobie stać, a jak długo to się jeszcze zobaczy.
Granitowy Fiat sto dwadzieścia pięć P to dzieło kamieniarzy z firmy Piramida z Kostrzy.
Zrobiliśmy tą rzeźbę raz, żeby pokazać, że jesteśmy w stanie jako firma zrobić różne rzeczy. Myślę, że jest to dla nas pewną reklamą tego, co można po prostu z kamienia zrobić. Dziś ten, ten Fiat był i zdobił hipodrom na, na Pucharze Narodów we wszechstronnym konkursie konia wierzchowego. Stwierdziliśmy, że jak ma wrócić do nas do firmy, to postawimy go na rynku, nie przez chwilę w ogóle cieszy oko Świdniczan.
A teraz inne informacje z regionu. Wraz z początkiem wakacji ruszył basen w Ząbkowicach Śląskich. Basen czynny jest od godziny dziesiątej do osiemnastej. Ceny biletów są takie same jak w ubiegłym sezonie. Normalny kosztuje cztery złote, a ulgowy trzy. Oprócz kąpieli na terenie basenu można również pograć w beach soccera i siatkówkę plażową. cztery tysiące osób wzięło udział dwudziestego dziewiątego czerwca w rekolekcjach diecezji świdnickiej. W tym roku hasło przewodnie brzmiało: na pewno, naprawdę, na zawsze. Konferencje przeplatane modlitwą były głoszone na terenie obiektów Świdnickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Mszę kończącą rekolekcję poprowadził biskup Ignacy Dec. I tą informacją żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.